Dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale. Ja nazywam się Weronika Gucman. Dzisiaj krótka sekwencja, ale może być dość wymagająca dla naszych bioder, dla naszego podbrzusza, pośladków, ud, kolan, więc wszystko, co w tym zakresie tutaj nam może doskwierać albo czujemy, że potrzebujemy tam rozluźnienia, szukamy właśnie, żeby sobie troszkę pomóc. No to taka króciutka sekwencja. Może być potrzebna kostka i, albo dwie i, no i to wszystko. <laughs> I zacznijmy sobie w klęku podpartym. Jesteśmy w klęku podpartym i na chwileczkę przenosimy prawą nogę krok do przodu i jesteśmy w takiej pozycji startowej, ale z nogą z tyłu na macie. I delikatnie przenosimy wdech, całe ciało do przodu i z wydechem wycofujemy. Wdech, otwieramy się tutaj, wyciągamy za czubek głowy i wydech, rozciągamy. Wdech, mam tu na macie różne robaczki. Wdech i wydech. I ostatni raz. I wydech. Jeżeli potrzebujemy, teraz zatrzymujemy się tutaj, żeby rozciągnąć tył nogi. Jeżeli potrzebujemy kostkę, to bierzemy kostkę. Teraz przenosimy stopę do pozycji flex i czujemy to rozciąganie, czujemy, czujemy, czujemy. Wdech i wydech. I teraz powoli przenosimy sobie stopę w kierunku kolana lewego, noga ugięta i dłonie z przodu i siadamy kolanem na matę i albo sobie tak zostajemy przez chwilę, albo lewą dłonią łapiemy za stopę, unosimy w górę i otwieramy sobie biodra w takiej przestrzeni tutaj. Otwieramy kolano do boku. I teraz, jeżeli czujemy, że wystarczy, to kładziemy nogę z powrotem, a jeżeli czujemy, że jest taka możliwość, to przenosimy naszą stopę. Ja sobie tak zmienię ułożenie. W tak zwany dół tutaj łokciowy. Opieramy sobie kolano na tej drugiej ręce i możemy złapać dłonią za przedramię. I to jest mocne ćwiczenie dla naszego biodra, dość mocne i wymagające, ale sprawdźmy, jak to dla nas będzie.
I wystarczy. Trzymamy swoją nogę, kładziemy kolano na macie, przenosimy stopę tak jak do mm, pozycji półlotos, czyli mamy piętę blisko tutaj krocza, podeszwę stopy otwartą na zewnątrz. Wydłużamy powoli ciało, całe ciało i na chwilę ręce w górę, żeby wyciągnąć, poczuć, jak nam tutaj się otwiera, jak to wszystko idzie w górę. Można zapleść palce dłoni wskazujące wysoko w górę do sufitu. Wdech i wydech. Jeszcze raz. I wydech. I wracamy z powrotem. Jeżeli nasze nogi mówią, że już wystarczy, to wychodzimy z pozycji, a jeżeli czujemy, że można dalej, przenosimy dłonie do przodu i powolutku biodra do przodu, wdech i z wydechem rozciągamy. I wdech i wydech, rozciągamy. I jeszcze raz. I wydech, rozciągamy. I ostatni raz zobaczmy, może biodra mogą zejść niżej, tak jak do kobry albo do psa z głową w górze. Wdech i wydech. Rozciągamy. I teraz z tyłu noga wędruje bardziej na prawą stronę i powoli sobie schodzimy do siadu. I mamy jakby taki półlotos. I sprawdzamy na chwileczkę, może być kostka potrzebna. Sprawdzamy, czy można zejść w tej pozycji niżej. Czy możemy zejść niżej. Czy możemy się położyć. To może być już bardzo wymagające, więc ostrożnie tutaj sprawdzamy, bardzo ostrożnie, jak nam jest w tej pozycji, w tym ułożeniu. Oddychamy głęboko i cały czas jesteśmy czujni, czy nie jest za mocno. I wystarczy. I teraz zabieramy sobie tą nogę. Na chwilkę z lewą dłonią łapiemy za zewnętrzną krawędź, prostujemy nogę do boku, prawa ręka do boku na chwilę.
A teraz przenosimy nogę na prawą stronę. Prawą dłonią od spodu łapiemy za zewnętrzną krawędź, unosimy nogę tak wysoko, jak to jest możliwe. Odrywamy prawy pośladek i wyciągamy się w górę jak najwyżej, całym tułowiem jak najwyżej. I wystarczy. I na chwilę prawa noga do boku. Rozciągnijmy ją sobie teraz po tych wszystkich wygięciach. Przenosimy się klatką piersiową w kierunku nogi. I bez takiej zbędnego, bez, bez zbędnego wysiłku czekamy, aż ta noga nam się spokojnie porozluźnia. Można złapać na chwilę, na, skrzyżować dłonie na stopie lub złapać za łydkę i przyciągnąć się jeszcze, żeby poczuć, mm, jak nam ta noga pracuje w tej pozycji po tych wszystkich sekwencjach. I wystarczy. I teraz zrobimy na drugą stronę, czyli nasza lewa noga krok do przodu. I na początek powoli biodra do przodu, otwarta klatka piersiowa, robimy wdech i z wydechem prostujemy. Wdech do przodu i wydech. I wdech do przodu i wydech. I ostatni raz. I wydech. Zatrzymujemy się. Stopa do pozycji flex. Tutaj wyciągamy cały tułów w górę. Czujemy, to jest rozciąganie aż do pośladka. Ja tak czuję. Cała noga aż do pośladka. Pod warunkiem, że nie będziemy tutaj siadać, czyli trzymamy biodro w górze, a stopa jest porządnie zakorzeniona w matę czy w podłoże. I teraz wystarczy, ściągamy sobie tą nogę bliżej prawego kolana i albo kładziemy kolano na chwilę na matę i w takiej pozycji zostajemy, albo prawą dłonią łapiemy za stopę, unosimy i otwieramy sobie biodro do przodu. Otwieramy biodro do przodu, do boku, przepraszam.
I albo zatrzymujemy się i kończymy, można położyć stopę, albo sprawdzamy, jak to jest, kiedy stopę przeniesiemy w ten dół łokciowy, oprzemy sobie tutaj piszczel i złapiemy za nasze przedramię. Odpychamy się tą dłonią. Mocne rozciąganie, mocna pozycja wymagająca, ale może się okazać, że nasze ciało jest już gotowe na to ułożenie i wystarczy. I powolutku przenosimy stopę w pachwinę, kolano kładziemy na macie i powoli wychodzimy w górę, tak jak do pozycji półlotos. Wnętrze stopy jest otwarte, pięta blisko krocza i teraz powoli wyciągamy się w górę. Całe ciało w górę, zaplatamy palce dłoni wskazujące do nieba. Wdech i wydech. Jeszcze raz. I wydech. I jeżeli mamy już dosyć, czujemy, że to jest dla nas wystarczające, rozluźniamy sobie tą nogę, schodzimy w dół i ją rozluźniamy. A jeżeli czujemy, że jest przestrzeń na coś jeszcze, to przenosimy dłonie do przodu i znowu na wdechu delikatnie biodra do przodu, z wydechem pośladki do tyłu. Wdech, biodra do przodu i wydech. I jeszcze raz wdech, opuszczamy i wydech. I ostatni raz. Możemy zostać chwilę niżej, jeżeli czujemy, że dla nas jest to w porządku. Wdech i wydech powolutku do tyłu. Przenosimy sobie prawą stopę na lewą stronę i powoli siadamy, jak do pozycji półlotos. I teraz powoli sprawdzamy, czy można usiąść i jak daleko. I tutaj bardzo ostrożnie. Ja muszę też uważać, bo miałam zerwane dwukrotnie yy, ścięgna w stawie skokowym, więc ta pozycja na tą stronę jest dla mnie bardzo wymagająca. Więc tutaj też ostrożnie, do własnych możliwości dostosowujemy sobie to ułożenie i jak długo chcemy tutaj zostać.
I wystarczy. I na chwilę unosimy tą nogę prawą dłonią za zewnętrzną krawędź i przenosimy nogę do przodu. Jeżeli się da, to prostujemy. Lewa ręka do tyłu na chwileczkę, na chwileczkę, żeby po tych wszystkich zgięciach noga się trochę odprężyła. I teraz lewą ręką od spodu łapiemy za zewnętrzną krawędź. Unosimy lewy pośladek, unosimy nogę. Jeżeli się da, przenosimy ją wyżej, jak najwyżej i cały tułów, całe ciało w górę, lewy pośladek w powietrzu. Wdech i wydech. I wystarczy. I teraz ta noga od razu wędruje do boku. Chcemy ją sobie wyprostować po tych wszystkich zawiłych pozycjach. Przenosimy klatkę piersiową w kierunku uda i spokojnie, bez pośpiechu. Pilnujemy, żeby stopa była flex, żeby nam się tutaj porozciągało. I można skrzyżować dłonie na stopie, czyli prawą dłonią za zewnętrzną krawędź, lewą dłonią za wewnętrzną. I wyciągamy się w pozycji, rozciągając tył nogi. Wdech i wydech. I wystarczy. Teraz prostujemy obydwie nogi. Na chwileczkę palce dłoni skierowane do pośladków. I na chwilę otwieramy klatkę piersiową i unosimy biodra w górę. Prostujemy nogi, jeżeli to jest możliwe. Odpychamy się z dłoni porządnie. I wystarczy. I możemy sobie usiąść w siadzie skrzyżnym albo położyć się do pozycji martwego ciała, ale cała nasza uwaga teraz, koncentracja na tym obszarze. Ile się tutaj zadziało? Pośladki, podbrzusze, uda.
wnętrza ud. Czujemy, czujemy, tam wszystko teraz żyje, tam się dzieje, tam pulsuje, tam się pootwierało, nam przestrzenie zrobiły się lub inne odczucia, takie jakie mamy, ale zauważmy je, koniecznie zauważmy, co się wydarzyło. Jeżeli siedzimy sobie akurat na zewnątrz, możemy dołączyć, dołożyć do tego odczucia płynące z zewnątrz, czyli temperaturę, co czujemy na naszej skórze, wiatr, jeżeli jest, promienie słońca, dźwięki, które nas otaczają. Poczujmy, jak się to wszystko ze sobą spaja, jak ze wszystkim jesteśmy połączeni. Ja pięknie Wam za dzisiaj dziękuję i do następnego razu.